Również proszę o stanięcie dookoła parkietu. Za chwilę wasza runda porównawcza. Czternastolatkom dziękujemy. Już odpoczywamy, czekamy na werdykt sędziowski. I prosimy muzykę.
I wanna be like Dirty.
Just like Dirty. Just like Dirty. I wanna be like Dirty Bomb, getting every girl I want. I want to be the number one. Just like Dirty.
I wanna be like Dirty.
I wielkie brawa. Zakończyliśmy ten finał. Przed nami jeszcze moment ogłoszenia wyników. Niecierpliwie czekamy na werdykt sędziów. Ja im nie zazdroszczę. Ja bym wam wszystkim dała pierwsze miejsca i złote medale. I bardzo dziękujemy. Ponownie dzielimy parkiet na dwie części. Przechodzimy do kolejnych zmian.